Widziałem jedno badanie naukowe potwierdzające, że nauka języków obcych wpływa bardzo pozytywnie na mózg, że znajomość dwóch języków, jeden język obcy i swój własny, zwiększa zdolności rozumowania, zdolności kognitywne, zwiększa koncentrację, opóźnia demencję, zwiększa kreatywność, zwiększa decyzyjność. I to badania, które wykazywały to zarówno u dzieci, jak i u dorosłych, u ludzi, którzy nauczyli się później. Nie mogło to trafić na lepszy czas niż teraz. Ja mówię trzema językami obcymi, oprócz polskiego, i właśnie ogłaszam challenge, language challenge, challenge językowy, wyzwanie językowe do nauki kolejnego języka. Dla mnie będzie to język francuski. Jeśli chcesz dołączyć, to organizuję o tym live'a w niedzielę dwudziestego szóstego października o godzinie siedemnastej po polsku lub o godzinie dziewiętnastej po angielsku. Na tym kanale właśnie teraz wysyłam po to, żeby również Tobie pomóc, gdzie ja będę mówił o swoich sposobach nauki języka, więc również, żeby Tobie pomóc w nauczeniu się Twojego wymarzonego języka, doprowadzenia go do poziomu komunikatywnego w sześć do dwunastu miesięcy. Taki przynajmniej jest mój cel na język francuski, którego w tym momencie znam zero. Więc zapraszam do challenge'u. Widzimy się w niedzielę.